Soy yo.
To ja. Kochanie. Antonio, najdroższy.
No dices nada.
Nic nie powiesz? Bo ja nie mogę.
Mi amor.
Kochany.
¿Dudaste alguna vez que nos volveremos?
Czy kiedykolwiek wątpiłaś w to, że się ujrzymy?
Yo nunca dudé.
Bo ja nigdy, Raquel.
Corazón de piedra, corazón, corazón.
Bueno, pero no hay que decírselo a nadie, Chuchito, porque le prometí a este señor entregarle el papel a la policía pasado mañana.
Tak, ale nie wolno nikomu mówić, bo obiecałem temu panu zanieść zeznanie na policję dopiero pojutrze.
¿Y para qué le va a hacer caso?
I dlaczego pan się nim przejmuje?
Que ese cuate es un desgraciado que se merece estar en el bote.
To drań, który powinien siedzieć w pudle.
Bueno, de acuerdo, pero se portó muy bien conmigo, pobrecito.
Tak, z pewnością, ale zachował się jak należy. Biedak. A poza tym on też ma córkę.
Además, él también tiene una hija. Ah, y si tiene una hija, ¿para qué le hace esas cosas a las hijas de los demás?
Jeżeli ma córkę, niech nie krzywdzi córek innych ludzi.
Bueno, pero de todos modos, yo le di mi palabra, mijo.
Dobrze, nieważne. Dałem mu słowo.
Híjole, don Daniel, usted no tiene remedio.
O, rany, panie Danielu, na pana nic się nie poradzi.
Siempre será tan buena gente, hombre.
Zawsze będzie pan taki dobry.
¿Dónde los esconderé?
Gdzie to schować?
¿Dónde?
To bardzo ważny dokument, Czucio.
Son papeles muy importantes. Sí, sí, porque mira, con esto estamos amparados.
To nas uratuje.
Es la prueba de nuestra inocencia.
To dowód naszej niewinności. Zaraz może schowam tutaj.
¿Qué te parece si los escondo aquí, debajo del arco?
Nikomu nie wpadnie do głowy, żeby tu szukać.
Aquí a nadie se le va a ocurrir buscarlos. Y Mechita, pues cuando viene a hacer la limpieza.
A Mecita kiedy przyjdzie posprzątać?
Bueno, pero a Mechita se lo podemos decir.
Meczycie możemy powiedzieć.
Ah, pues
Doskonale.
ay, ay, ayúdame, hermano.
Pomóż mi. Tak, tak, panie Danielu.
¿Qué te parece? Muy bien.
No i jak? Bardzo dobrze.
Bueno, me voy a la casa porque Ramón está prendido de las lámparas.
No, wracam, bo Ramon się wścieknie.
Y yo también al rato voy para allá, ¿eh?
Ja też zaraz tam idę.
Sí, don Daniel, con permiso. Ándale, mi chocho, ándale. ¿Verdad de Diosito Santo?
Sí, sí, Chuchito.
Tak, Chuchito.
El patrón ya volvió.
To szczęśliwy dzień rodziny Lombardo.
Dijo que Gabriel viene al rato y que él los va a ayudar con la policía.
To znaczy, może nie dla wszystkich.
¡Híjole!
Hoy, Chucho, es el día más feliz para la familia Lombardo.
Biedna pani Wiktoria. Tak.
Bueno, no para todos, Chucho. Pobre señora Victoria.
Victoria me lloró, me suplicó.
Wiktoria płakała, błagała mnie.
Yo no tuve el valor para negarme.
Nie miałem odwagi jej odmówić, a zresztą wtedy nie wiedziałem, że podawał się za Roberta Aguirre.
Además, yo no sabía que él se había hecho pasar por Roberto Aguirre. Me enteré el día que me llevaron al sanatorio.
Dowiedziałem się tego dnia, kiedy zabierali mnie do szpitala. To było straszne.
Horrible, Antonio. No sabes qué espantosos fueron estos meses.
Nawet nie wiesz, jak trudne były dla mnie te miesiące. Myślałam, że nie żyjesz.
Creí que habías muerto.
Ya todo pasó.
Już po wszystkim, spokojnie.
Calma. Te quiero.
Kocham cię.
Te quiero como a nadie.
Kocham cię jak nikogo na świecie.
A ti
Ciebie i naszą córkę.
y a nuestra hija.
¿Ya lo sabes?
Więc już wiesz?
La vi en la mañana.
Widziałem ją rano. Co to jest?
¿Es esto un arma?
Broń? Ale
La policía ya viene para acá.
policja już jedzie.
Ya detuvieron a Rodrigo y a Luis Trejo también.
Zatrzymali Rodriga, Luisa Trejo.
Maura y Carla también están rindiendo su declaración.
Maura i Carla właśnie składają zeznania.
¡Papá!
Tato!
¡Papá!
Tato!
Estoy segura que era Max, Gabriel.
Jestem pewna, że to był Max.
Conozco muy bien su coche.
Dobrze znam jego samochód.
Le voy a buscar a mi hermana y luego se lo decimos a la señora Raquel, ¿no?
Pójdę po siostrę i wszystko powiemy pani Raquel.
Pero si te ve, te va a matar.
Ależ on cię zabije.
Usted no se mueva.
Niech pani się stąd nie rusza.
No te tardes.
Dawaj zeznanie sędziego.
¿Cómo? La confesión del juez.
Co takiego?
¡No!
Zeznanie, nie! Nie stawiaj się, stary idioto.
Quiero la confesión. He dicho que no.
Chcę zeznanie. Powiedziałem, że nie.
Le dije que no.
Dasz czy nie?
¿Me la va a dar sí o no? He dicho que no.
Nie dam.
Que Antonio ha vuelto. Y mi hermano se fue para la casa.
Antonio wrócił, a mój brat? Poszedł do domu. Tylko Max już przyjechał.
También Max ya llegó.
¿Cuándo?
Kiedy?
No sé, nosotros llegamos enseguida de él.
Nie wiem, my byliśmy po nim.
Que la policía se encargue.
Niech policja się tym zajmie. Proszę. Nie ty, kochanie.
Ya está avisado.
Policja jest już zawiadomiona.
Sí.
Tak?
¿Cuándo?
Kiedy?
¿Y por qué no me lo dijeron entonces?
Dlaczego nikt mnie nie zawiadomił?
Gracias, Ramón.
Dziękuję, Ramon.
Está bien, quédense todos ahí donde están.
Nie ruszajcie się stamtąd.
No, Antonio.
Nie, Antonio.
Por favor.
Proszę.
Por favor, Raquel.
Por favor.
Raquel.
No.
Nie, nie utrudniaj mi tego.
No lo hagas más. No soy un asesino, pero tengo que
Nie jestem mordercą, ale muszę się bronić, bo on będzie chciał mnie zabić.
que él sí va a querer matarme.
Por favor, te lo suplico, no.
Błagam cię, Antonio, nie.
Antonio.
Antonio.
Por favor. ¿Vas a cerrar?
Jak to, zamkniesz mnie?
¿Vas a cerrar?
No quiero que nada te pase.
Nie chcę, żeby coś ci się stało.
No me gustaría que Max entrara aquí mientras yo lo busco.
Max nie może tu wejść, kiedy będę go szukał.
No te vayas. Por favor.
Nie idź, boję się, proszę.
Tengo miedo.
Nie odchodź.
No te vayas.
Antonio.
Antonio. Antonio, por favor. ¡Antonio!
Que ese papel. O le vuelo la cabeza, viejo idiota.
Albo dasz mi ten papier, albo odstrzelę ci głowę, stary idioto.
Máteme, pero no le doy nada.
Zabij mnie i tak nic ci nie dam.
¡Quieto, Max!
Spokojnie, Max.
Nunca la vas a querer.
Nigdy nie będziesz jej kochać tak jak ja. Nigdy.
Oímos unos disparos.
Słyszeliśmy strzały.
Maximiliano.
Maksymiliano.
Maximiliano. Lo mataste.
Zabiłeś go?
Tuve que hacerlo.
Musiałem.
No debiste haberlo hecho.
Nie trzeba było.
Raquel, por favor.
Raquel, proszę.
¡No!
Nie!
Ahora nunca podremos ser felices.
Nigdy już nie będziemy szczęśliwi.
¡Nunca, Antonio, nunca!
Nigdy.
A mí me duele más.
Cierpię bardziej niż ty.
Todo se acabó, Antonio.
Wszystko się skończyło. Wszystko.
Su muerte siempre estará entre nosotros.
Jego śmierć zawsze będzie między nami.
Siempre, siempre, siempre.
Zawsze. Nie rozumiesz?
No entiendes.
No, tú y yo seremos.
Nie, Raquel.
No, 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 nunca, no.
Będziemy szczęśliwi. Nie, nigdy. Mój Boże. Rok później.
Qué linda niña, qué obediente, qué linda, mi amor.
Jaka śliczna dziewczynka. Jaka grzeczna i kochana. Cudowna.
Adorado. A ver, abra la boca.
Otwórz buzię.
¿Listos? Ya, mi amor.
Już, kochanie?
Entonces, a dormir. A ver, venga.
A dormir. Váyase con su abuelita.
A teraz mała drzemka.
Venga, venga, mi amorcito, venga, ándale, vámonos a dormir.
No idź do dziadka. Chodź, maleństwo. Pójdziemy spać.
Adiós, mi vida.
Venga, hijita, venga.
Chodź, słoneczko.
Raquel.
Raquel.
Buenas noches.
Dobry wieczór.
Buenas noches.
Dobry wieczór.
¿No quiere sentarse?
Może pani usiądzie? Dziękuję.
Vine porque ya no puedo soportar la pena de Antonio.
Przyjechałam, bo nie mogę patrzeć, jak Antonio cierpi.
No sabes cómo está sufriendo, Raquel.
Nie wiesz nawet, jaki jest zrozpaczony.
Está desesperado, hija.
On cierpi.
Mira, lo que pasó fue una desgracia, Raquel, y no puedes culparlo a él.
To, co się stało, było straszne, ale nie możesz go obwiniać.
Pues no, yo no lo culpo.
Nie obwiniam go.
Sé que no pudo hacer otra cosa.
Wiem, że nie mógł inaczej się zachować, ale nie powinien był tego robić.
No debió de haber sido. Yo también muchas veces me dije eso.
Też wiele razy tak sobie mówiłam, ale było, minęło.
Pero pasó y ya nada podemos hacer.
I już nic nie możemy zrobić.
Sí, pero Antonio sufre, Raquel, sufre.
Antonio cierpi, Raquel, cierpi.
Si tú lo vieras como lo he visto yo desde hace ya tanto tiempo así.
Gdybyś go widziała takim, jakim ja go widzę od tamtego czasu.
Te quiere, Raquel, y no puede resignarse, hija.
On cię kocha, Raquel, i nie może przestać, córko.
No puede.
Nie może.
Pues yo también lo quiero, pero
Ja też go kocham.
Max
Ale Max był pani synem.
su hijo.
Synem.
También Antonio es como mi hijo.
Antonio też jest dla mnie jak syn.
Sí, pero si yo no hubiese aceptado, si hubiese tenido el valor.
Tak, ale gdybym się nie zgodziła, gdybym miała odwagę.
Escúchame, Raquel, por favor.
Posłuchaj mnie, Raquel.
Ya no debemos reprocharnos por lo que pudo ser y no fue.
Nie możemy sobie robić wyrzutów. Co się stało, to się nie odstanie.
Y también debemos aceptar que el único que tuvo la culpa fue, te lo digo yo que soy su madre.
Musimy też przyznać, że winnym był właśnie Max. Mówię ci to ja, jego matka.
Un hijo se me fue. Y el otro ya no es el mismo.
Straciłam jednego syna, a drugi nie jest już taki jak dawniej.
Yo no sé qué pasará con él si sigues negándote a verlo.
Nie wiem, co z nim będzie, jeśli nie pozwolisz mu przyjechać.
Él me pidió que viniera.
Prosił panią, żeby pani ze mną porozmawiała? Nie.
Él no pide nada.
O nic nie prosił i nic nie powiedział.
Y tampoco me dice nada. Pero ni falta que hace.
Ale nie musi mówić.
Yo sé que solo piensa en ti, Raquel, que en su hija.
Wiem, że myśli tylko o tobie i o waszej córeczce.
Pues entonces,
Proszę mu więc powiedzieć, żeby przyjechał, że mi go bardzo brakuje,
dígale por favor que venga, que me hace mucha falta, que lo quiero mucho y que sin él no puedo vivir, no puedo, no puedo.
że go kocham i nie mogę bez niego żyć. Nie mogę.
No te vayas muy lejos.
Nie oddalaj się.